No cóż, idzie jesień, liście już opadają. Tutaj z kasztana zupełnie wszystkie liście już opadły. W ubiegłym roku te wszystkie liście były spalone przeze mnie na ognisku, o tutaj. I przeżyłem pewną przygodę. Były takie potworne ilości dymu, że sąsiedzi zaniepokojeni wezwali straż pożarną, która na sygnale przyjechała, ale odjechała z powrotem, ponieważ zobaczyła, że ognisko jest pod kontrolą. Inna sąsiadka nawet nagrała wielkie płomienie ognia, bojąc się o niebezpieczeństwo spalenia domu. Ja natomiast miałem podłączoną wodę na wypadek, gdyby ogień przybrał rozmiary niebezpieczne, ale nic takiego się nie wydarzyło. W tym roku, zamiast niepokoić sąsiadów, będę musiał odwieźć te oto worki pełne liści i nie tylko te do składu odbioru odpadów użytkowych i zapewne trafią potem na kompost.